Ogłasza, nadzieją się cieszą.
Bardzo prosimy, wejdźcie w nasze progi, chociaż, jak widać, dom nasz jest ubogi.
Nam to nie przeszkadza. My Boga szukamy. On jest w tym dzieciątku. Jemu się kłaniamy. Bądź mi Panem, Boże Dziecię i memu ludowi. Ja Ci złoto ofiaruję jako Wszechkrólowi. Niechaj trwał na wieki brzmi od Judei i Rzymu. Niechaj tym złotem wypisują Twoje święte imię.
Hołd ci składam, Boże Dziecię, jako memu Panu. I kadzidło wonne daję, bo będziesz kapłanem. I za bezmiar ludzkich grzechów zapisanych w niebie, jako kapłan ofiarujesz siebie.
Cześć oddaję memu Panu i stopy całuję, a w podarku mirę gorzką jemu ofiaruję. Bo choć królem jest najwyższym i światu panuje, to goryczy jako człowiek w życiu zakosztuje.
Kacprze, Melchiorze, Baltazarze, głoście to wszystko.